Hej, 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 kochani moi, witam Was w kolejnym odcineczku na kanale Alicja w Krainie Zakupów. Dzisiaj wyjątkowo nagrywam po robocie z lampą, więc trochę e, inne te światło, ale myślę, że wszystko będzie dobrze widać. Trzy zdrapeczki, ale na bogato, bo sześćdziesiąt złotych wkład. Mamy mega linię, ekstremalne siedem i diamentowy milion. Taki przy okazji mały teścik zdrapek po dwadzieścia złotych. Diamentowy milion z numerem dziewięć, ekstremalne jeden i mega linię dwa. Mega linię sobie zostawimy na deser. Zacznijmy od tej chyba najstarszej, z tego co wiem, zdrapki ekstremalne, jeżeli nic mi się tu nie myli. Szukamy pliku, siódemki, sztabki. No najlepiej by była ta sztabka, ale dobrze będzie, jak będzie cokolwiek, żebyśmy nie byli na zerze. Trzymajcie kciuki, zostawiajcie łapki, subskrypcje, a ja drapię. I mamy portfel, ale portfela to szukamy w nowej. Podkowa, cytryna, muszka, pierścionek, rower, perła, kwiatek, kawa, plecak, ananas, palma, świnia, narty, korona, biedronka, trofeum, balsam, awokado, słońce, wiśnie, melon, chmury, gwiazda i auto. No niestety ekstremalne siedem L E D, pusty, pusty badziew. Raczej będzie to taki szybki odcineczek. Diamentowy milion. Szukamy takiego pliku kasy, portfela, portfela i dolarka. Już mi się język pierdzieli wieczorem. Może tutaj. I mamy arbuza, rower, chmury, balsam, plecak, winogrono, okulary, słońce, awokado, podkowa, cytryna, moneta, ananas, kawa, wiśnie, serducho, korona, palma, piłka, biedronka, kwiat, zegar, perła, gwiazda i narty. Także drugi pustak. H E. <laughs> Lipton. I ostatnia na dzisiaj zdrapeczka, megalinie. Może te megalinie coś nam tu dadzą. No zobaczymy. Zdrapki podawała pani, także na nią można zwalić.
I co my tu mamy? Klucz. Szukamy klucza. Zobaczymy, czy mega linie nas pogrążą, czy uratują. Kluczyk, ok. Kolejny symbol jest to kokos. Kokos, kokos, kokos. Ok, aż jeden. Także szaleństwo. Popcorn. Popcorn jest tu jeden. Tu jest popcornik, a raczej dwa. I to wsio. Kolejny symbol jest to gwiazda. Nie widzę, także nie przesuwam się. Naszyjnik. Czy gdzieś jest naszyjnik? Tak, tutaj mamy naszyjnik. Aż jeden. Słoneczko. Czy gdzieś jest słoneczko? Tu mamy słoneczko. Tutaj, tutaj. Ok. Kolejny symbol, korona. Ale korony nie widzę. No ubogo te linie ostatnio. Żółw. Żółwie są. Coś te megalinie to mnie nie lubią ostatnimi czasy. Żółw chyba więcej nie ma. Kolejny symbol są to lody. Lody są tu, tu, tutaj i to wsio. Szminka. Czy gdzieś jest szminka? Tak, mamy szminkę tutaj, tutaj i tutaj. Kolejny symbol, serducho. Serducho dla Was wszystkich oglądających. Tu mamy serduszko. Tu. No lotto to serca nie ma. Diamencior. Diament mamy tutaj, tutaj. Tu mamy diamencior. Tu. No, posypali tymi diamentami. Ananas. Czy gdzieś jest ananas? O, aż mnie nos zaswędził chyba na złość. Kolejny symbol jest to piórko. Piórko jest tu, tu, tu. No, posypali tymi piórami. Jeszcze mogliby liniami posypać. Nie miałabym nic przeciwko. Kolejny symbol jest to zegar, ale nie wiem, czy zegar gdzieś był. Chyba nie, także nie przesuwam się. Flaming. Flaming chyba był. Tak, tu jest jeden. Tutaj i to tyle.
Cytryna. Cytryny nie widziałam, także na bogato. Foto. No coś mi się wydaje, że to jest dzisiaj porażka. Piłka. Czy gdzieś jest piłka? Nie, nie widzę piłki. Kości. Kości. Tu mamy jedne, tu, tu, ale mnie ten nos swędzi. Tu są kości, tu. No kości nadawali. Liść. Ale liścia nie widzę. Połowy symboli to tu nie ma w tych liniach. Motyl. Motyl jest tutaj. Tu mamy motyla. Tu i na dole. Kolejny symbol, pierścionek. Pierścionek jest tu, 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 tu i tu. Dzwon. Dzwon jest tutaj. No i to tyle szaleństwa. Rower. Tu mamy rowerek. Tu i tu. Kolejny symbol. Jest to podkowa. Podkowa jest tu jedna. I to by było na tyle. Przedostatni symbol jest to kłódka, której nie wiem, nie widziałam. Już się jąkam. I arbuz. I niestety kolejny, trzeci pustek. Także szaleństwo. Tu jeszcze arbuz. Sprawdźmy sobie bonus. W bonusie świnia. No i właśnie, lotto świnie. Kontrolne E D M. Także widzicie, no łatwo przyszło, łatwo <laughs> poszło. Trzy zdrapeczki za dwadzieścia i trzy pustaczki kolorowe. Jeżeli mimo wszystko Wam się podobało, zostawcie łapki, subskrypcję, a ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pa, pa, pa.